Czy kiedykolwiek zostałaś aresztowana przez policjanta, któremu dałaś kosza po liceum? W liceum spotykałam się z Kevinem, typowym futbolistą z Camaro i wielkim ego. Spędziliśmy razem lato po maturze, ale gdy wyjechałam na studia, jego ciągłe wiadomości zaczęły mnie przytłaczać. Pisał codziennie, wysyłał zdjęcia, wspomnienia, jakbyśmy byli małżeństwem. W końcu, niedojrzała i zagubiona, po prostu przestałam odpowiadać. Zablokowałam go, usunęłam z Facebooka, totalny ghosting. Minął dziesięć lat. Mieszkam znów w rodzinnym mieście, pracuję w banku i prowadzę spokojne życie. Wiedziałam, że Kevin został policjantem, ale nie spodziewałam się go spotkać. Aż do zeszłego wtorku, gdy spóźniona do pracy, przekroczyłam prędkość na ulicy Sezamowej. Zatrzymał mnie radiowóz, a za kierownicą oczywiście Kevin. Wyglądał niemal tak samo, tylko teraz miał mundur i tę samą pewność siebie. Rozpoznał mnie od razu. Nasza wymiana była pełna niezręczności i złośliwych aluzji. Wypominał mi brak kontaktu, podważał moją pracę, a na koniec wlepił mi mandat na dwieście pięćdziesiąt dolarów za przekroczenie prędkości. Gdy próbowałam zaprotestować, poprawił mnie funkcjonariusz Martinez i z uśmiechem dodał: przynajmniej tym razem nie możesz udawać, że nie istnieje. Siedziałam z mandatem w ręku, czując się jak osiemnastolatka, która właśnie została złapana na gorącym uczynku.